Hejka kochani, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No i dzisiaj, słuchajcie, zapowiada się fajny odcinek, nie wiem do końca, czy wyjdzie, ale ogólnie w tym tygodniu mało się działo, były straszne tropiki, po 30 stopni nawet, było strasznie duszno na dworze, więc głównie albo siedzieliśmy w domu przy wiatrakach i jak gdzieś wychodziliśmy, to albo do sklepu szybko, albo gdzieś na basen, no i wiadomo, rodzice do pracy, ale ja zdecydowanie preferowałam siedzenie w domku, żeby no strasznie duszno było, naprawdę, jak jest tak 25-6 stopni, to jeszcze tak fajnie siedzieć w wodzie, jak jest 30, to jest masakra. No więc w tym tygodniu nie było żadnych wypadów nigdzie. Dopiero w weekend będziemy nad morzem, więc pewnie vlog z tego będzie też za tydzień. Dlatego dzisiaj zapraszam Was na pranka. Ale uwaga, nie włączajcie, naprawdę to będzie super prank. Nie powiem, że go nie było, bo akurat bardzo dużo youtuberów robiło tego pranka i ja chcę się też dołączyć, ponieważ mam fajną historię i jednocześnie ten prank też będzie, to będzie w sumie taka niespodzianka dla mojej siostry, ponieważ ogólnie pomysł się wziął stąd, że siedzieliśmy sobie coś tam, gadaliśmy z Nelcią i Nelcia zaczęła kolorować dywan. W sensie to zabrzmi źle, ale po prostu wzięła sobie różową chyba jakiegoś slajma czy coś i chciała i coś tam psociła, nie? No i ogólnie, mniejsza z tym. Pytamy się Neli, co ona robi, no bo zaraz to nie zejdzie, zaraz coś pobrudzi, no nieważne. No ona mówi, że ona chce pink dom. Kochani, to mi dało do myślenia. Nie będzie całego domu różowego, ale chciałam zrobić takie coś, że obkleję cały pokój na różowo. I już pewnie będziecie widzieć po okładce i w ogóle co będziemy robić, czyli obklejamy, nakupowałam, mam nadzieję, że to starczy i chociaż większą część pokoju zakryję na różowo, takie prezentowe papiery. No po prostu będziemy obklejać, więc zapraszam Was do oglądania. Mam nadzieję, że wszystko wyjdzie, bo wykupiłam dosłownie wszystkie takie papiery tego samego koloru, czyli różowego, tak ładnie się błyszczą, takie diamentowe są, ale mniejsza. Wykupiłam wszystkie ze sklepu i więcej nie było, więc mam nadzieję, że tyle starczy. Jak coś, no to chciałam zacząć od ścian, ale chyba zacznę bardziej od rolety i zajmę się takim łóżkiem i tak dalej, więc może nie całe, ale tak większość pokoju postanowię obkleić i zabawki też Nelci, żeby było bardzo fajnie, ale mnie te ramię boli, bo jesteście bardzo ciężcy, kochani. Jestem w łazience, bo tam jest bardzo duży syf i idę najpierw posprzątać i później bierzemy się za robotę. Zapraszam. Dobra, może nie ma tutaj aż takiego bałaganu, ale wiecie, o co chodzi. Teraz trzeba jakby wszystkie... Najfajniejszy efekt będzie, jak zapakuję te małe rzeczy, żeby je tak fajnie odpakować. Nelcia pewnie będzie myślała, że to są takie małe prezenty, więc Taka jest metoda, żeby schować gdzieś do łazienki, bo w łazience nie będziemy obklejać, gdzieś do szafy właśnie jak najwięcej pierdół, jakichś rzeczy, żeby dało to jak najlepszy efekt, żeby nic nie było takie, wiecie, no jak najwięcej rzeczy obklejone i tyle, więc ogólnie pościelone łóżka są, ale te pierdoły jakieś tutaj na szafce muszę postawiać i tak dalej. I Nelci zabawki przede wszystkim. Już ustawiłam domek, jest w miarę ładnie, tu chowam jeszcze jakieś pierdoły. Okej, udało się to wziąć. Nie jest tego mega dużo, ale słuchajcie, jeszcze rozkminiałam, że rzeczy, które są różowe, nie będzie trzeba je obklejać, więc zaczynamy. Ogólnie z czasem jest bardzo źle. Jest 14:35, a rodzice tak przychodzą z pracy 15, wczoraj byli 15:50, a zazwyczaj 16:30, więc mam nadzieję, że dzisiaj będą później. No i zaczynamy. Sama mam zadyszkę, bo po tych schodach biegłam, żeby mnie nikt nie widział z tym. A na szczęście unikłam zbędnych pytań. I zaczynamy! Jest tutaj w miarę porządek, taki jaki miałam w głowie i zaczynamy totalnie z pustą tych półkach, żeby było jak najmniej obklejania. Mam nadzieję, że to się uda. Okej, więc... Oj, żeby mi było widać. Jeszcze jedna sprawa pewnie, która was interesuje. Czy ktoś wie, że nagrywam tego pranka? Otóż to o moim pomyśle wie tylko tata, no bo jak sama miałabym <laughs> pojechać po to wszystko i to zorganizować. Więc tata o tym wie, ale mama nie wie. Ona się pytała właśnie, co ja nagrywam. O, patrzcie, jaki ładny jest z tej strony. Ale nam chodzi o różowe oczywiście. W ogóle zobaczcie, jaki ładny jest ten papier. W słońcu tak się mieni na takie diamenciki. Tak, więc tylko tata wie i przy okazji będzie to też niespodzianka dla mamy. Chociaż w jej odczuciu chyba nie będzie za bardzo pozytywna, jak Nelci. Pewnie będzie od razu myślała, kto to posprząta, bo ja w sumie nie mam pojęcia, kto to posprząta. Okej, dziwne otwieranie mają, więc musiałam... O Boże, test! Test, ile to ma. Ej, jest test długie! Tata mi tak powiedział, że tak już tu się skończy. Już to szybko gdzieś przykleimy, żeby nie pognieść. Może właśnie na łóżku, bo myślę, że łóżka są najważniejsze. Nie będę zaczynała od ściany, bo się boję, że mi może nie starczyć, więc myślę, że jak obkleję rolety, to już będzie fajny efekt. Okej, obkleiłam kawałek łóżka i zaraz się zajmę. Więc cała jedna rolka poszła całe wzdłuż, więc to akurat mega informacja. I dalej tak jeszcze takie z dwie rolki myślę, że tu wejdą. I teraz obklejam rolką te okno, na które też idzie cała rolka i właśnie to obcięłam. Więc możecie popatrzeć teraz w miarę, bo to fajnie wygląda, już przyłożyłam. I jak daję to do okna, to tak delikatnie różowo właśnie się robi w tym pokoju. To będzie super właśnie pomysł. Będzie trochę ciemno. Zobaczcie. Tadam! Tak to będzie wyglądać. Jakoś to posklejamy. Myślę, że tak starczy i idę po taśmę.
Trzymaj się. Dobra, kochani, więc pokój na razie wygląda tak. Mamy obklejone łóżko i okno. Będziemy obklejać drugie okno i wiecie co? Prawie obkleiłam te moje łóżko, a mi się przypomniało, że ja mam, uwaga, kochani, pod spodem różową pościel. Mam strasznie fajny pomysł, żeby obkleić obraz. Robimy to. <laughs> Przy okazji tą roletę zapraszam. Kochani, zaczęłam obklejać szafę, jeszcze dół mi został i w sumie jeszcze tylko domek i w ogóle skończyła mi się pierwsza tasiemka i drugą też gdzieś otworzyłam i zgubiłam ją, więc muszę ją znaleźć i ogólnie już jest po 16, więc bardzo słabo, najwyżej ich nie wpuszczę, tak jak mówiłam, ale ja zgubiłam gdzieś tasiemkę, ja muszę się rozejrzeć i ją znaleźć, bo jak nie to... Dobra wiadomość, że jest 17 i jeszcze ich nie ma, a zła wiadomość, ja już nie mogę mówić, aż tak mnie szczęka boli, Jezus, ja się tyle, chyba mam zęby nawet, ja się tyle taśmy nażarłam, tak mnie usta całe mam popękane, chyba nie widzę, ała, ale mnie szczypią. A, no mówię, masakra. Ale tak jak widzicie, na razie to wygląda tak, że czekamy tu sprzątanie. Mamy łóżko, poduszkę, szafa, obraz, tam są okna, <laughs> to nawet obkleiłam. Ja wiem, że trochę nielogicznie i nie po kolei, ale odsunęłam łóżka z tamtej strony, jakoś to mi się zrobiło, jakoś dało radę. Tutaj mamy biurko, lampy jeszcze będą dwie obklejane. Całe to, zobaczcie, to mi też bardzo długo zajęło. No i została mi jedna rolka, która jest w innym kolorze, więc właśnie ją zostawiłam na koniec, żeby jeszcze takie dodatki porobić. Okej, skończyłam. Rodzice przed chwilą mi pukali i chcieli wejść, ale ich zatrzymałam i powiedziałam, żeby poszli do kuchni. No i kochani, skończyłam. Nie wiem, jak to wygląda. To są drzwi, to jest najmniej tego, ale no bo chodzi o to, jak wchodzisz, tak to wygląda. Uwaga, przebitki. Pam. <laughs> Zrobiłam serduszko z takich odłamków. Myślałam, że wygląda ładniej. Tutaj. No ja myślę, że to jest totalnie domek Barbie i Nelci się spodoba.
Kochani, już wszyscy są na dole. Przyszłam na razie tylko po Nelcie. Halo, Nelka? Co? Jesteś ciekawa? Co to za niespodzianka? Tak? Ty lubisz niespodzianki? To jest taka big. Czekaj, czekaj. 3, 4.
Wow! Wow!
Co to?
Pokój film!
Masz pink pokój. <laughs> Idź tacie powiedzieć, niech przyjdzie.
Tata jest film!
To jest twój wymarzony Barbie pokój? Chciałaś taki? Tak?
O,
Co tam powiesz?
O matko.
O, mama idzie. Mama nie wie też. Ładny pokój.
O nie!
Ej, to wyszło fajnie!
Wszystko jest oprócz ścian i podłóg.
Rozumiem, że tu jest myszka. Nie no, powiem ci, że nawet posprzątane jest.
Yeah!
A tylko nie wchodź do łazienki.
A też jest różowa? Aha, rozumiem, wszystkie wycinanki poszły tam.
Nie tylko.
Nie wola.
Ja nie mogę, ej. To co, ja mogę się położyć na łóżku?
Nelcia chciała! Nelka, wskakuj!
Pokazujemy naszym przyjaciółom z Tajwanu?
Tak, to pokazujemy naszym sąsiadom.
Okej.
What she do? What she do with my room?
Why? Why?
It's prank.
Wow! It's big! Many, I mean, you put all the rooms like this background.
Ah, how long?
Yeah, how long?
It's...
Yeah!
Oh, ah.
No, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Joj, mój angielski. Nelcia otwiera już wszystko. Co tam jest? Dobra, Nelcia ma zajęcie, tak? Teraz otwieraj wszystko. <laughs>
Wow,
Wow, sufity tutaj ma. Dobra, czas zniszczyć domek. Możesz go otworzyć. Tam też masz prezenty. Tadam! I tu też trochę rzeczy zapakowałam. Otwieraj.